Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokorodnicy Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł, nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do Mieścia Boszego pragnę oferować proszę Cię, Najpokorniej Panie Jezu Chryste, Matko Bosza oraz wszyscy święci błogosławieni o pomoc w przygotowaniu wszystkich mieszkańców ziemi do oświetlenia sumień światłem świętej Bożej Sprawiedliwości za każdą pomoc, z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wotu, która wytresłaś wówczas, z słodszego serca Jezusowego, jako strój, miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom I nie dopuść, abyśmy lekki pokusie, ale nas paw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc przewodę Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, mocno synami krzyżnymi, teraz i w godzinę śmierci naszej, Amen. Wierzą w pokę, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, I w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z ducha świętego, Narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, Ukrzeszowany, umarł i pokrzepion, Wstąpił do piekieł, Trzeciego dnia z martwych stał, Wstąpił na nie piosę ci Dzieci poprawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w to Świętego, Święty Kościół Powszechny, świętych obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała słabych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa. Na przepłakanie zakrzechy nasz i świata całego. Klajko polestej męki, młod mi się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mi miłło się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego klejko polestej męki mimi ościedzi dla na nas i świata całego klejko męki mimi ościedzi dla nas i świata całego klejko męki mimi ościedzi dla nas i świata całego klejko męki mimi ościedzi dla nas i świata całego klejko polestej męki mimi ościedzi dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, miejmy o sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruje ci ciało i krew, duszę i pustwo najmilszego syna twojego, a pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla jego polestej męki, miejmy o sieci dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, Mimiło sięcie dla nas i świata całego. klejko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło się nas i świata całego. klejko polestej męki. Mij miło dla nas i świata całego. Dla jego męki, mijmił siecie dla nas i świata całego. Dla jego męki, miejmi osiecie dla nas i świata całego. klejko bolestej męki, miliło sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego. A Pan naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi ośicit dla nas. I świata całego. Klajek polestej męki, miłość dla nas, i świata całego. Klaiko prestej męki, miłość nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się citle nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się tle nas i świata całego. Klajko polestej męki, miłość dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego polestej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej Męki Mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się citle i świata całego klajeko polestej męki. Mijło sieci dla nas i świata całego. Dla jego bolestej męki, miemło sieci dla nas i świata całego. Dla jego bolestej męki, mienił sieci dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego. Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, z krzychy i świata całego. Klejko polestej męki, mimi ościet dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi ościet dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi ościet dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi ościet dla nas i świata całego. Klajeko poreststej męki, mimią się nas i świata całego Clajeko porstej męki, mimiło się nas i świata całego Klajeko porstej męki, mimiło się nas i świata całego Klajeko porstej męki, mimo się nas i świata całego Clajeko porstej męki, mimo się nas i świata całego klejko polystylny męki, mimo że dla nas i świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niesmiertelny, zmiuś się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niesmiertelny, zmiuś się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niesmiertelny, Smią się nad nami i nad całym światem. Jest, ufam tobie. Pamiętaj o najświętsza panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, ciebie przyczyną prosi. Tą ufnością ożywiony do ciebie, o pana nad Panami i matko, piękne do ciebie, przychodzą przed topą jako krzyżnik płaczący stoję. O Matko Słowa, chrzasz nie kardzić słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie, i krzyż ludzi którzy nie oferują ich boku z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną Mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez Polesną Męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniu Twoją, przez serce Boże, daj łaską sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący Wieczny Boże, osłoń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się chorami lęskimi, aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchne bo Boże, Wrocław Świętej tyny. Aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prawiedź Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Czystości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu święt Duchu mocy, wspieraj kapłanów i siostry Sakonne. Duchu święt Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry Sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, jeśli słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okien, świętej miłości, rozpalaj serca, we wpłomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali duszę. Duchu Święty, powierzamy Ci serca kapłańskie i siostra Ukształtuj na wzór najświętsze serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Święty trrzwocyny, z Panem Pokiem Akaja.